Ten wieczór zaczął się dla Liverpoolu bardzo źle, ale skończył się fantastycznie. Dublet Hugo Ekitike, do tego bardzo ładny gol Floriana Wirtza. No i na koniec emocje związane z tym wzruszeniem, ze łzami Konate, który nie tak dawno stracił swojego ojca, bardzo bliskiego mu członka rodziny, a teraz mógł świętować razem z kibicami na Anfield gola na 4-1. 4-1 Liverpool pokonał Newcastle United. W ciągu zaledwie kilku dni piłkarze Arne Slota wbili 10 bramek, bo przecież wcześniej aż 6 w starciu z Karabachem w Lidze Mistrzów. Wygląda na to, że Liverpool uwolnił sporą część swojej mocy, której nie potrafił pokazać we wcześniejszych spotkaniach i pytanie brzmi, czy maszyna ruszyła? Trochę jak w tym memie, kiedy chłopiec odwraca się i mówi: mamy, nie teraz, maszyna ruszyła, bardzo często wykorzystywanym przez kibiców różnych klubów, zwłaszcza kiedy ich zespoły wygrywają ważne mecze albo zaczynają łapać jakieś dobre serie. Natomiast to, co zobaczyłem, chciałem się tak na gorąco z Wami podzielić uwagami, na tyle, na ile na gorąco, no bo mecz odbył się wczoraj, ale skończył się późnym wieczorem polskiego czasu. Miałem okazję go komentować razem z Marcinem Rosłoniem i przyznam szczerze, że dawno nie widziałem takiego Liverpoolu uwolnionego, takiego Liverpoolu, który ma jakąś obietnicę ofensywną, którą spełnia. I też kibice, którzy przyszli na Anfield, widziałem po ich reakcjach, że oni wreszcie zobaczyli drużynę godną mistrza, ustępującego co prawda, no bo wiadomo, że w tym wyścigu po tytuł mistrza Anglii w tym sezonie Liverpool nie będzie brał udziału, ale jednak godnego obrońcy tytułu, który jest w stanie rozprawić się z bardzo silnym zespołem na własnym terenie, strzelając mu 4 gole. To nie jest taka oczywista sprawa, bo pamiętacie pewnie inaugurację i ten mecz bardzo fajny, bardzo ciekawy, z lekkimi prądami dla Liverpoolu. Wygrany na początku sezonu 4-2 z Bournemouth. To był ostatni przypadek, kiedy oni na Anfield strzelili w rozgrywkach ligowych więcej niż 2 gole. I teraz ta sytuacja się powtórzyła. Będę mówił po kolei może o różnych postaciach najpierw, a później o takich ogólnych swoich spostrzeżeniach dotyczących samej gry Liverpoolu i tego, co tam jeszcze jest w takiej przestrzeni, powiedziałbym, do poprawy. Natomiast kupuję sobie czas. Arne Slot, myślę, że cała ta nagonka na niego, ja nagrywałem vlog o Liverpoolu, gdzie też mogliście się wypowiadać w komentarzach. Uważam, że jednak zdobycie tytułu mistrzowskiego daje trenerowi, daje menedżerowi duży kredyt zaufania u jego przełożonych i chciałbym oceniać Slota mniej więcej na tym etapie za rok, kiedy ta drużyna już przez niego zbudowana będzie grała na swoich zasadach. A że potrafi grać dobre mecze, pokazała właśnie wczoraj. Muszę zatrzymać się na moment przy Hugo Ekitike, bo to jest piłkarz, który no naprawdę zaczarował mnie od początku tego sezonu. Świetne wejście do Liverpoolu, 3 mecze z rzędu z golem, po raz pierwszy od czasów Daniela Sturridge'a taki przypadek mieliśmy na Anfield. Wczoraj dublet, wziął sprawy w swoje ręce, to też mi się podobało bardzo w grze Liverpoolu i oczywiście Ekitike był tego częścią dość istotną.
bo Liverpool bardzo dobrze zareagował na gola, którego strzelił Anthony Gordon. Do tego momentu meczu powiedziałbym, że to Newcastle było lepszym zespołem. Natomiast pierwszy gol Ekitike był sygnałem, panowie, my cały czas kontrolujemy tutaj wszystko i chodźcie śmielej do przodu, jak ruszymy, to dostaniemy za to nagrodę. Po drugie, mam wrażenie, że Liverpool uprościł grę, co sprzyjało Ekitike. Nie było takiego przekombinowania, nie było tych podań, dziesiątek podań w poprzek, z których nic nie wynikało, to znaczy one pojawiły się w drugiej połowie przy stanie 3-1, ale wtedy to ma racjonalne uzasadnienie. Zatem Hugo Ekitike jeszcze przed przerwą wsadził drugą brameczkę i tam była taka sytuacja, kiedy miał po swojej prawej ręce Mohameda Salaha, do niego mógł zagrać przecież podanie, mógł zanotować asystę do Egipcjanina, ale zdecydował się to wykończyć sam i zrobił to spektakularnie. On kiedyś w Paris Saint-Germain próbował podejmować rywalizację tych meczów, nie uzbierał za wiele, przez 2 lata chyba strzelił 4 gole w ponad 30 spotkaniach na różnych frontach. Rywalizował z Kylianem Mbappé, z Leo Messi i z Neymarem. Nawet jeżeli tę rywalizację nie sposób było wygrać, to przynajmniej można było trenować z takimi piłkarzami, podpatrywać pewnego rodzaju zagrania u nich. Dla mnie ta bramka, ta druga, ta, która pozwoliła Liverpoolowi schodzić na przerwę z prowadzeniem, to był taki gol godny wszystkich najlepszych Brazylijczyków. Ronaldo, oczywiście Romario, Neymara. No naprawdę pięknie się na to patrzy. Ja też lubię takich piłkarzy jak Ekitike, którzy są jacyś, którzy są trochę szaleni. Dla mnie to jest taki gość żywcem wyjęty z NBA, taki trochę Dennis Rodman, taki trochę zawadiaka, ale przede wszystkim fantastycznie grający w piłkę. On kocha mieć kontakt z piłką, szczególnie w polu karnym przeciwnika. Jak nie wiesz, co zrobić za bardzo, to daj mu tam piłkę. On coś spróbuje wykombinować, ale też ma niesamowitą siłę, świetnie gra tyłem do bramki i ma diabelskie przyspieszenie, co pokazał przy tym drugim golu. Więc nieprzypadkowo to jest zawodnik, który w bardzo młodym wieku, bo jeszcze jako nastolatek był najskuteczniejszym strzelcem w topowych 5 ligach europejskich, kiedy miał na swoim koncie 10 goli. Nieprzypadkowo był wybierany do jedenastki sezonu też w Bundeslidze i nieprzypadkowo kosztował 69 milionów funtów. Myślę, że to jest bardzo dobra inwestycja Liverpoolu, bo okazało się, że nagle co? Posypał się Aleksander Isak, ten, który miał być zbawcą Liverpoolu w ofensywie i Ekitike to dźwiga. Słuchajcie, 15 goli w lidze i w pucharach, 10 bramek zdobytych w samej Premier League. To nie jest przypadek, ten chłopak naprawdę umie bardzo dużo. Do imprezy dołączył ten, który dobrze czuje się we współpracy z Hugo Ekitike, czyli Florian Wirtz, który także już asystuje, strzela, wzrasta ta liczba jego goli, pnie się w tej wewnątrzklubowej klasyfikacji strzelców w górę. Bardzo ładny gol po podaniu od Mohameda Salaha, o którym kilka słów za chwilę. No widać, że ten Florian Wirtz się odblokował, że już ta jedyna rzecz, która go blokowała, czyli liczby, kiedy spotykał się z krytyką, że nie dostarcza liczb, nie dostarcza goli, nie dostarcza asyst. Już teraz nie ma dyskusji na ten temat. Możemy oglądać Floriana Wirtza, chociaż ja jeszcze myślę, że ten pełen pułap jego możliwości to nie jest to, co teraz oglądamy i zobaczymy go w następnym sezonie. Mohamed Salah, widać, że nie jest sobą ten piłkarz. Widać taką czasami niepewność w szukaniu rozwiązania, w tym, co zrobić. Kiedyś Salah to mi się kojarzył z gościem, który przyjmuje piłkę, ale zanim ją przyjął, on już wie, jak dalej potoczy się ta akcja. Czy wejdzie w dribbling, czy zagra z kimś na jeden kontakt, czy zetnie do środka i huknie po długim. Tutaj oczywiście zanotował asystę. Przeszedł do historii Premier League, bo ma double-double, ma 10 goli, 10 asyst przeciwko Newcastle United. Nie ma drugiego takiego piłkarza w historii Premier League, który zrobiłby dwucyfrówki na jednym rywalu. Przeszedł też do historii już wcześniej jako pierwszy piłkarz, który w tylu meczach z rzędu, teraz już dokładnie w 8, zaliczał asystę przeciwko jednemu rywalowi, czyli Newcastle. No i to Newcastle ogólnie leży Liverpoolowi, bo ani Newcastle nie potrafi wygrywać na Anfield. Ostatni raz wygrali, jak startowała Premier League, to był początek lat 90., wtedy wygrana 2-0. Druga sprawa, Eddie Howe kompletnie nie potrafi grać przeciwko Liverpoolowi. Wygrał z tym zespołem tylko raz. Była taka sytuacja, kiedy prowadził jeszcze Bournemouth i wygrali na Vitality Stadium 4-3. To było 10 lat temu, miałem okazję też to spotkanie komentować. To był niezły, szalony mecz. Zresztą zawsze, zawsze lubiłem komentować mecze Bournemouth Liverpool, bo tam się sporo dzieje, czego ten sezon jest najlepszym dowodem. No i tak myślę, że zmieniają się role bohaterów w ofensywie Liverpoolu. Salah troszkę schodzi w cień, on oczywiście będzie robił swoje, sama jego obecność na boisku na pewno jest dla rywali wciąż deprymująca, bo obrońcy nauczyli się przez lata, że to jest piłkarz, który nęka defensywę, z którego strony można się zawsze spodziewać niespodziewanego, ale myślę, że te główne wiodące role będą przejmować Ekitike właśnie i Wirtz. Momentów miał kilka, kiedy zniknął Wirtz, ale nie tak dużo jak Gakpo. Nieźle zagrała defensywa Liverpoolu. Van Dijk cały czas szefował, chociaż mnie najbardziej się podobała ta scena, kiedy podbiegł do Konate. Zresztą oglądałem dzisiaj wywiad z obrońcą Liverpoolu, który bardzo dziękował kibicom za to wsparcie niesamowite. Takie momenty, kiedy przydarza ci się tragedia, możesz przekonać się zawsze, jaka jest siła trybun Anfield, ale też bardzo mi się podoba zachowanie zawsze Virgila van Dijk'a w takich momentach, kiedy trzeba jakiegoś kolegę wesprzeć, pocieszyć. On jest prawdziwym kapitanem na boisku i poza boiskiem, więc wszystko zagrało Liverpoolowi elegancko. To, co bym na pewno poprawił jeszcze w grze Liverpoolu, to jest ta liczba odbiorów. Liverpool, oczywiście ona nie jest wysoka, bo wynika to z tego, że Liverpool bardzo często utrzymuje się przy piłce. Był taki moment w tym meczu, kiedy to Newcastle przejęło inicjatywę. Był taki moment w tym meczu, kiedy to Newcastle miało chyba tam 62% czasu w posiadaniu piłkę. Później Liverpool zaczął grać swój mecz, zaczął dominować.
Natomiast no, czasami w momencie, zwłaszcza kiedy Newcastle przeważało, brakowało mi tego agresywnego doskoku ze strony Liverpoolu, odbioru. No i oczywiście ponad 130 rzutów rożnych, tylko 2 gole strzelone w ten sposób. Aczkolwiek akurat wczoraj starli się z zespołem, który tych kornerów miał całe mnóstwo i nie potrafił z tego skorzystać. Być może błąd popełnił Eddie Howe, że nie przewidział trochę tego, że tak tych rzutów rożnych będzie dużo przy takim agresywnym początku Newcastle i nie postawił od razu na Nicka Woltemade, który mógłby te górne piłki postrącać. Więc oglądaliśmy Liverpool grający taką piłkę odblokowaną, przede wszystkim bardzo skuteczną, bo Liverpoolowi często brakowało tej skuteczności w obecnym sezonie. Ja bym to nazwał piłką konkretną, to znaczy piłkarze Arne Slota wiedzieli doskonale, co mają robić na boisku i podejmowali te decyzje szybciej niż zazwyczaj. Nie było tego takiego żmudnego klepania piłki, które bywało irytujące dla fanów The Reds w tym sezonie wielokrotnie. Tak jak powiedziałem, grali w poprzek tylko wtedy, kiedy tego potrzebowali. To też jest ciekawa taka statystyka, którą sobie wynotowałem, że Sroki straciły z Liverpoolem 50 punktów w historii Premier League z pozycji drużyny prowadzącej, czyli ten scenariusz gdzieś się powtarza. Potrafią objąć prowadzenie po to, by potem je stracić i ostatecznie to Liverpool cieszy się z 3 punktów. Natomiast chciałem jeszcze powiedzieć o tych wieczorach magicznych, bo akurat zawsze te spektakle dowożą. Wyliczono, że mecze rozgrywane po godzinie 19 angielskiego czasu pomiędzy Liverpoolem a Newcastle to są zawsze mecze pełne goli. 60, 68, 69 goli, bo jeszcze przecież Newcastle wczoraj strzeliło. 69 goli, włącznie z tym wczorajszym spotkaniem i w całej historii Premier League. I to pokazuje, że jak jest wieczorem mecz Liverpool-Newcastle, to będzie dobry mecz. Szkoda, że trochę jednostronny, no zwłaszcza w momencie, kiedy Liverpool strzelił trzeciego gola. Wcześniej jeszcze Ekitike mógł mieć hat-tricka. W dziwny sposób wykańczał tę sytuację, tak wewnętrzną częścią prawej stopy posyłał w kierunku dalszego słupka, ta piłka taka odchodząca. Natomiast no, taki Liverpool z taką uwolnioną mocą chcemy oczywiście oglądać częściej. Wiemy, że ta wygrana niewiele zmienia, bardzo dużo nie zmienia w tabeli, bo ten ścisk z przodu jest bardzo duży. Liverpool jest na 5. miejscu. Ja tego vloga nagrywam jeszcze w momencie, kiedy nie znam wyniku meczu Manchester United-Fulham, który dzisiaj będę miał okazję komentować. To też jest ważne, bo Fulham jest blisko Manchester United, blisko Liverpoolu. Chelsea wygrała swój mecz w bardzo dramatycznych okolicznościach. Zaimponował Arsenal, bo najlepsza drużyna Champions League tego sezonu pokazała Leeds United. Spodziewałem się tam jakichś prądów, jakichś problemów, bo Leeds to jest czasami niewygodny rywal, ale Arsenal potwierdził wielką klasę, pokazał, dlaczego jest liderem Premier League. Wygrał bardzo pewnie, podobnie jak Liverpool, strzelając 4 gole. Kibice Liverpoolu myślę, że wczoraj szli spać bardzo zadowoleni, może nawet nawet pod wpływem <laughs> czegoś, zwłaszcza ci, którzy wychodzili ze stadionu, mogli skoczyć do pubu i uczcić to zwycięstwo jakimś nektarem, dlatego że myślę, że w tym sezonie rzadko oglądali swój zespół grający taką radosną piłkę. Dużo widziałem wczoraj dobrej energii na Anfield, dużo widziałem wczoraj radości, dużo widziałem w piłkarzach takiego, powiedziałbym, powrotu do korzeni, bo zawsze najlepsze mecze grają ci najlepsi piłkarze na poziomie światowym, kiedy potrafią cieszyć się grą. I wczoraj tej radości było dużo, mało było cierpienia. Cierpiał Liverpool dosłownie może w tym meczu 25-30 minut, a później to już był mecz zespołu Arne Slota. Także myślę, że Slot może spać spokojnie. Teraz celem jest oczywiście zajęcie jak najwyższego miejsca w lidze i też pokazanie w Europie, że jeszcze mają coś do powiedzenia The Reds. Łapią formę w dobrym momencie sezonu. Tak więc Ekitike i spółka. Czy ruszyła maszyna? To jest pytanie, na które odpowiedzi jeszcze teraz nie poznamy, ale jestem ciekaw Waszej prognozy. Czy uważacie, że ten Liverpool, który oglądaliśmy w ostatnich dniach, ta wersja Liverpoolu to jest coś, co się utrzyma dłużej, czy też nie? Więc piszcie, jestem ciekaw, a przy okazji zostawcie kciuka w górę, śledźcie to wszystko, co się dzieje na kanale Kick Off. Ja się będę z Wami powoli żegnał, bo czas jeszcze ostatnie szlify, ostatnie przygotowania zrobić do meczu Manchester United Fulham. Odmeldowuję się. Strzałencja. Cześć!